Hi guys! Trochę się rozpadało, ale zaczynamy kolejny odcinek Minecrafta. Ponieważ nikogo nie ma w domu, naszła mnie ochota i... I... I Creeper mnie goni, i pająk też, i... I... I, i jest burza, tak? I właśnie dlatego zacznie się nowy odcinek. Dobra. E, przeciwności losu pokonane. Wrócimy do domu i wybierzemy się dzisiaj na jakąś wyprawę. Kto nie lubi odcinków z wyprawami, to ma pecha. Bo dzisiaj będzie wyprawa do jaskini. Chyba obiecałem budowanie, ale będzie wyprawa do jaskini! Tako rzecze ja. Okej. Okay. Pokażę wam jeszcze portal... Kurde, nie mam Optifine'a, bo jest jeden dwa cztery. Ale dobra, nieważne. Później sobie ściągnę Optifine'a. No to wam nie pokażę chyba. No chyba, że się załadują częki i zobaczycie to z daleka. A potem nie wiem, co zrobicie. Kiedyś zwiedzimy to lepiej. Kurde. Hmm. Trochę czasu mi to zajęło, ale nie widać. A chciałbym wam pokazać chyba. Dobra. To pokażę wam zaraz. Może pierw... Mm, co pierw? Zapomniałem. Naprawdę zapomniałem, co pierw. Tak, odłożymy kilka rzeczy do skrzynek. Yy, no, tak. Potem pokażę wam tą górę i wybierzemy się na przygodę w nieznane. E, aha, a teksturę pak e, standardowo w opisie do filmiku, trochę jest zmienione drewno, ale bardziej mi się podoba. No bo wiecie, teraz są te różne rodzaje drewna i ta podłoga w końcu mi się podoba, gaba. O, i jajka mam. I kurczak jeden. Kurczak drugi. Jeszcze chyba jest trzeci. Ale nie, głowy nie oddam. Aha, chyba siedzi w naszym... W naszej... Nie, nie, tutaj. No trudno, no to... Fajny ten Enderman. Dobra, e, chyba... Dobra, nieważne. Zapomnijmy. Ja już nie pamiętam. E, aha, patrzcie, co ja mam! Fajnie, nie? Nie mam zielonego pojęcia, jakie to są dźwięki. Może zróbmy jukeboxa. Jak to się robiło? Z drewna? Czy z kobla? Czy z czego? Aha, są nowe deski, to też prawda. Chyba to było z koło, z drewna, co? I diamentu. Tak. Ale gdzie my go możemy postawić? Może tutaj gdzieś? Albo może... Tutaj. O, tu jest idealne miejsce chyba. Zobaczymy, która płyta mi się najbardziej podoba. I powiem wam, że teraz o wiele łatwiej zdobyć tą płytę. Chwila może. Ta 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 ta. Następny.
O. Kurczak remix. O! Ale bity. Dobra, next. O! What the fuck? Ej, tam słychać dźwięki kopania? Dobra, kij z tym. Chyba to było najfajniejsze dla mnie. Niech zostanie na razie. E, dobra, teraz wam wytłumaczę przy tej fajnej, ciekawej muzyczce, dlaczego teraz o wiele łatwiej zdobyć płytę. E, ponieważ zabijając, zabijając e, gdy szkielet teraz strzela w creepera, to creeper się nie złości na tego szkieleta, uznaje, że to przypadkowo i nadal goni nas. Więc łatwiej o wiele zdobyć. Ehm, no tak, wiecie co. Płytki, o. Muzyczne. Kobel mi się skończył ogółem. E, buduję tajny projekt, który pokażę wam chyba w następnym odcinku. Mm, często mi teraz zrobią te bronie z wrogów. Ale to nic złego w sumie. Przesad... Oczywiście przesadziłem z pochodniami. Ale w sumie przydadzą się. No, przydadzą się. Jak idziemy na wyprawę, to się przydadzą. Łuk też się przyda. E, kaktusów potrzebuję. Wszystko? Aha, kości nie potrzebuję. Dobra. Może jednak trochę... A nie, dobra. Powinno starczyć, jak mam jeszcze taki kill off. Idziemy na przykład... Aha, jeszcze ten portal do piekieł. O, widać chyba. Widzicie? Świątynia. I przerobiłem cały dirt wokół tej góry na gravel. Bardzo słabo to widać, bo jest noc i... O, pokażę wam z mostu. Ale więcej wam nie pokazuję. Płyta niech se gra. Fajna ta płyta. Ta jukebox. A ty co tu robisz? No. Eee... Szkielet? Cześć. Okej. Eee... To idziemy na tą wyprawę, nie? Guys? O. O! Mała ścina! Jej! Coś nowszego niż error. Poprawili strasznie du dużo bugfixów i dawno już nie miałem out of memory, się pochwalę. Jestem ciekaw, czy jest dłuższy zasięg tej muzyczki, bo słyszę ją aż stąd. Ale jest na razie ekstra, fajnie.
Pada deszcz. No i tak to mniej więcej wygląda. E, cały dirt jest zamieniony na e, gravel. Porozlewałem trochę lawy i tu jest taka czerwona świątynia, którą z bliska pokażę w jakimś tam... No dobra, mogę jeszcze tutaj kawałek wyjść. Ała. Eee, którą pokażę wam w jakimś najbliższym odcinku mniej więcej. To, to w sumie nic ciekawego nie jest. Tutaj już widzicie prawie całą okazałość tej budowli. Jak widzicie, wykorzystałem netherowe materiały. No. I jeszcze nie mam zielonego pojęcia, jak wejść do środka, bo... bo nie wiem. Po prostu zrobiłem, ale zapomniałem o wejściu. <laughs> Więc trochę fail. Ale okej, chyba mi się wydaje, że zobaczymy, czy mamy herd. Mamy herd, więc wybieramy się na przygodę. Hmm. Wieżę też chyba będę dokończał. Kurde, jest tyle do zrobienia, a tak mało w głowie pomysłów. Mhm. Creeper. Hej. Myślę jeszcze, żeby nie robi, zrobić podobnego mostu do tego, w tej, do tej kopalni, ale na razie da się obejść bez. Nie mam nożyczek? Nie mam nożyczek, szkoda. Ale przeżyjemy bez. Ale bez jedzenia nie przeżyjemy. Dobra, będziemy żywić się na tym, co upolejemy, czyli na zombiakach. Jak ja nienawidzę tego odgłosu deszczu, trochę zbyt głośny. Ale spoko. Chyba przyciszymy już muzycz-, muzyczkę, bo mnie pewno będzie zagłuszała. Tak, do piętnastu, dziewiętnastu. Dobra, chyba myślę, że teraz będzie idealny dźwięk. Oprócz tego szumienia, które mam tylko przy nagrywaniu, nie wiem czemu. Ale jest spoko. E, chyba już się powtarzam, ale wtedy się powtórzę. E, Texture pack w opisie pod filmikiem. E, wersja jeden dwa kropka cztery. I biegnę dalej. To nudne, wiem, ale musicie wiedzieć, ile ja kopię. Oj, słyszę fab... Czy slimy? Tak, slimy.
Idziemy. Dziwnie ta kopalnia trochę wygląda. <laughs> Tam na końcu jest wielki tunel. E, wytyfy. Crash czy... O! Pierwszy, pierwszy raz to widzę. Back to title screen lub exit game. Co będzie, jak kliknę to? Jej, i mogę wejść od razu. Fajnie. I gramy dalej. Widzicie? Nie muszę przerywać nagrywania. Tu mamy już obsydian. Chyba się zbliżamy do końca. Słyszę dużo stworów, więc na pewno się zbliżamy do końca. O, przekopiłem redstone'a. Czemu kopiałem mieczem? Ej, czy ja kopałem mieczem wcześniej? Nie. Wydawało mi się. Tak, tutaj kopię zazwyczaj, w tej jaskini. Ona jest gigantyczna. Chyba wam ją kiedyś pokazywałem, ale nie jestem pewien. Tu jest strasznie dużo do kopania, ale sam nie wiem, czego potrzebuję. A potrzebuję kobla, więc po prostu będę kopał ee, przed siebie. Tak przez chwilę, a potem wyruszymy może poszukać jakichś, e, nie wiem, czegoś tam poszukać. <laughs> Potrze- o, kobl został, ale fajnie. Kopiemy dziurę. Tak wiem, to trochę nudne. Ale to naprawdę ma bardzo wiele pozytywów w kopaniu takich dziur. Na przykład ma, możemy zdobyć bardzo dużo kobla, który przyda nam się do... Dobra, macie rację, to jest nudne. I wracamy do jaskini. <laughs> Czy tam... Nie, to dziura. Eee... Gdzie to było? Tu nie. Jak chcecie przygodę, to będziecie mieli przygodę. Musimy w sumie i tak upolować coś do żarcia. To tutaj? Tak. I tak tu już nie wrócę, prawda? To smutne. Dobra, damy radę. Najwyżej będzie śmiesznie. O. Nudne. Kurde, chcę wam pokazać coś ciekawego. Coś nie idzie, wiem. Spokojnie, ja to na... Złoto! Mamy złoto. E, to już będzie ciekawsze. Na pewno. Pewno zaraz wpadnę do lawy i krzyknę jak mała dziewczynka, więc uważajcie. Nie wyszło. Trochę się stresuję. Ale na pewno spotkamy wesołą przygodę, która zapewni nam bardzo ciekawą oglądalność.
Bardzo ciekawą oglądalność. Eee, tak. Ciekawą oglądalność. Bardzo. Penetrujemy wszystkie jaskiniowe dziury. Jak ten nasz mały kundel bury. Była taka piosenka, którą już każdy pewnie zna, więc nie muszę mówić. O kundlu, który był bury. No ale dobra, już nie mówię. Eee, Okej. Węgiel się przyda na pewno, bo ja go wypalam masami. Ej, w sumie czemu nie wypalam wiaderek? Żelazo jest mi mniej potrzebne niż węgiel. Wiaderka z lawą to jest dobry pomysł. Szkoda, że żadnego nie wziąłem, prawda? Dokładnie. Hmm. Może wam powiem coś o tajnym projekcie? Hmm? Co wy na to? Hmm? Nie słyszę? Tak? No dobra. Ej, czemu powiedziałeś nie? Gościu, ty, ty i tak wam pokażę, więc spoko. E, dobra. Teraz do gościa, który powiedział tak. E... O! Pamiętam to miejsce. Mm, w tą stronę... Nie. W którą stronę? W tą stronę jest jaskinia. A, nie mówiłem? Wracamy. Poszukajmy jakiejś głębszej jaskini. Która będzie gdzieś... Już wam mówię... Tu? Chciałbym. <laughs> Musimy poszukać wielkiej ściany kobla. Na przykład tu. Cały czas mnie denerwuje to panie slajma. Zaraz go znajdziemy. Dobra. A! Mam cię! Sprytny. Ładniej wyglądają e, teraz te kopalnie z tego nowego drewna, które mam w teksturze paku. Ale było akurat na tym, na tej teksturce, na której miksuję, był jakiś mały lag i już się bałem, że wpadnę tam na dół, a tam jest lawa pewnie. Nie, nie ma lawy. E, aha. Ja, kurde, nie mogę biegać. Ała. Cześć, zombiaki, potrzebuję was zjeść. Wiem, że to trochę dziwne i okrutne i niedobre i chyba za głośno mam grę. Mm. Dlatego zjem was szybko i bezboleśnie. No dobra. I tak zginiecie. To daje jedno serduszko, tak? Znaczy, głodek? Nie, dwa. O, creeper, chcesz trochę?
Te stwory nie stanowią już dla mnie żadnego wyzwania. Jest jakiś... O, może napiszcie mi o jakichś modach może, które utrudniają, a nie ułatwiają grę oczywiście, bo tak ja, ja nie lubię iść na łatwiznę. Jaki słodki, malutki, bajbuzia, moja, moja, gini. Ej. No. <laughs> e. Nie wiem, czy te ścinki teraz to dzielenie klipów, czy nowe out of memory. <laughs> To chyba dzielenie klipów, więc spoko. I znowu będę montował. Wiecie co? Jestem naprawdę dumny z ostatniego odcinka z wyprawy do piekła, bo jak montowałem tamten odcinek, yy, to nie miałem naprawdę żadnych problemów z renderowaniem, z żadnym pro żadnych problemów z wrzucaniem klipów do Vegasa i takich tam bajerów. Ani jednego problemu. Pierwszy raz chyba od pierwszego filmiku na YouTubie, który był o grze, jak gram w Guild Wars jeden i pokazuję, jak farmić na raptorach. <laughs> Który już został dawno usunięty, bo był amatorski. No w sumie był nawet fajny, tylko nie wiem, czym ja to kręciłem i tak dalej. A teraz gdybym nakręciał filmiki z poradnikami, to chyba byłyby trochę lepsze. Ale na szczęście takich filmów nie kręcę. Hm. Dobra, węgiel jest. Wybrałbym się w jakieś ciekawe, ciemne miejsce, ale tutaj nic ciekawego nie widać. A ja chcę wam pokazać jakąś fajną przygodę. Może zbierzemy te tory. Jakiś duch kopalniany nas <laughs> zaatakuje. Powie, że to jego tory. Kobl! O, tam jest dość ciemno. Pewno zaraz to się zmieni, ale... Kurde, e, ja zrobię małe cięcie na chwilę. Dla was to była sekunda. Dla mnie... Cztery dni. Tak wróciłem do tej przygody po czterech dniach. I szczerze mówiąc, tak się zastanawiałem, jak znowu będę to nagrywał, jak to będzie wyglądało. Przez sekundę przeżyjecie cztery dni mojego życia. O, skrzynka. O, nie byłem. Eee, myślałem, że melony. Eee, ała. Dobra, wiecie, o co chodzi. <laughs> Wow. Eee, tam zaczyna się już ciekawa przygoda, więc miejmy nadzieję, że naprawdę pewno będzie ciekawa. Uuu.
Tam jest ciemno. Tu mamy trochę żelaza. E, taka... O, dobra, nieważne. Więcej żelaza. W sumie możemy po nie zeskoczyć, co? Żelazo zawsze się przyda, choć bardziej wolałbym węgiel. Bo ja węgiel korzystam naprawdę w ekstremalnie szybkim tempie. Mówiąc ekstremalnie szybkim tempie, mam na myśli ekstremalnie szybkie tempo. <laughs> Uuu, ale fajna dziura. Hmm. O, może tak dla ciekawych, jak jesteście w cave'ie i widzicie właśnie takie wielkie, ogromne e, spływające kawałki wody, to jest wielka możliwość, że e, one prowadzą do wyjścia do oceanu. Tak mi się wydaje, że nawet w tym przypadku tak jest. Dużo osób od tego nie wie, a to jest naprawdę dość przydatna informacja. Okej. Co dalej? Co ja zrobiłem? Ej. Zapomniałem, <laughs> trochę, porąbało mi się sterowanie, przepraszam was bardzo. O Boże! Śmieszne? <laughs> Ej, nawet punkty pokazuje. O, tysiąc dwieście dziewiętnasty poziom. O Jezus, za duża strata. Jej, ale było fajnie! <laughs> No, to chyba byłoby na tyle z tego odcinka. Przygoda zakończyła się fatalnie, naprawdę w bardzo amatorski sposób. Nie, nie, ja tam wracam. Dobra, nie kończę tego odcinka. Jeszcze tam wrócimy. Jak nie odnajdę moich przedmiotów, to zakończymy odcinek. dziewiętnasty poziom, ludzie! Ale ze mnie... Ale to była amatorska śmierć. Idealna dla takiego amatora jak ja. Nie sądzicie, że ta muzyka jest trochę za głośno? Fu, zawsze mi się myli. Lepiej. E... Nie, nie, ja się nie zgodzę. Tam było zbyt dużo kobla. <laughs> Już walić ten węgiel i żelazo. Potrzebuję kobla, bo mi się skończył. Tak, wiem, jestem dziwny. Ludzie wracaliby po diamenty, po żelazo, złoto i takie tam bajery, a ja idę po kobla. Hmm. Więc lecimy. Miejmy nadzieję, że odnajdę te itemy. Tu jest bardzo niefortunny kawałek, już raz oglądaliście, jak biegnę prosto przed siebie, więc zrobię małe cięcie i wrócę, jak będę pod koniec jaskini. Sądzę, iż mogę już włączyć nagrywanie, więc lecę dalej. Eee, z trzema paskami głodu, bez broni.
Całkowicie sam. Opuszczony. Obsydian. Boże, czy ja nawet nie pamiętam, a jak ja zatkałem to wejście, którym tu przyszłem. To wtedy w ogóle fail. Hmm. Ale chyba... Nie, co? Czy tak? Cholera, nie pamiętam. Ej, zatkałem to przejście. O Boże. O Boże. Miejmy nadzieję, że natrafię jakąś ścianę z dirta. Tutaj, prawda? Jest przejście do jaskini? No, jest ślicznie. I to jest chyba nawet to miejsce, w którym kończyliśmy. Byliśmy w tym miejscu, więc chyba teraz pójdziemy w górę. Chciałbym teraz zabić jakiegoś zombiaka z tego kawałka dirta i dropnąłby mi żelazny miecz, to bym, byłbym szczęśliwy. Mm. Mhm. O. Hmm. Wyprawa na odnalezienie moich przedmiotów. Hmm, tu chyba też byłem. Kurde, nie pamiętam. A może tędy w górę pójdziemy? I trafimy do głównego holu? Jakimś... Nie, nie, nie da się. Tutaj ciemność. Fajnie. <laughs> Ale zapewne się uda. Ha! Nie! Nie! Stąd nie ma wyjścia. Nie wiem, co zrobić. Nie wiem, jak to przeżyć. Nie wiem, jak odnaleźć to, co zostało stracone już dawno temu. A może po prostu zasłużyłem na ten ból. Może po prostu muszę obejść się bez kobla. Nie no, żart, potrzebuję tego kobla. Jak tu nie będzie wejścia do głównej jaskini, to już zakończymy odcinek, a tu nie będzie wejścia do głównej jaskini. Więc sądzę, że to koniec. Skończyliśmy naprawdę bardzo smutne. Smutnie. Po czterech dniach wróciłem po to, by zginąć, by stracić dziewiętnasty poziom z osiem staków kobla i kto wie co jeszcze. Straciłem rzecz tak cenną. Ej, a co to? <laughs> Tak cenną. Straciłem ją przez tak głupie działania, że aż moja wypowiedź staje się tak mądra, że aż niemądra. Więc komentatorem tego odcinka przygodowego, który zapewne może wam się podobał, a może nie. Zależy kto co lubi. Był MaxBialy. Żegnam. Do usłyszenia. Ludzie, jednak to jeszcze nie koniec! Odnalazłem swoje przedmioty. Szkoda, że tego nie widzieliście, bo to był naprawdę fuks. Niestety tutaj spływała woda i ona spływała do lawy i większość przedmiotów uległa samozniszczeniu. No, ale mamy dużo kobla. Po to tak praktycznie wróciłem. Mamy kilof. Ten lepszy z Fortune. Trochę węgla. Nie mamy nic do jedzenia, ani nie mamy zbroi, choć nie wiem, czy mieliśmy i może dlatego umarliśmy na początku. Teraz tylko spróbujemy wrócić do bazy i wtedy zakończymy odcinek. A jeśli nam się nie uda, to jesteśmy frajerzy. <laughs> Znaczy ja jestem, a wy jesteście pro, tak. Aaaa! Ała! Umieram z głodu. Zombie! Muszę cię zjeść, by przetrwać! Oa. Czuję się jak Bear Grylls. Hmm. Mówię wam, to co odwaliłem, żeby znaleźć te przedmioty, to naprawdę głowa mała. Rozwaliłem pięścią kawałki kobla. I nie pamiętam, gdzie to było. Dlatego muszę się teraz bardzo starać, aby nie tracić ani żadnego drobnego kawałka życia. Kij z życiem idziemy na ryzyko. Na wodę! Ała! Nie tak to sobie zaplanowałem. Czyżby to jest to, o czym myślę? Czyżby to było wyjście? Tak! Patrzcie, uda nam się wrócić. Niestety przygoda nie wyszła tak, jak sobie planowałem. Klik, klik. Ale to to. O, lawa. Dobra. Eee, ale... Ale co? Sam nie wiem co, ale... Ale odzyskałem troszkę przedmiotów i będziemy mieli dwadzieścia sześć żelaza. W sumie to się nie opłacało, ale mam kobla, więc się opłacało, bo mam projekt z kobla. Dość duży projekt z kobla. Więc powinno mi chyba starczyć na dokończenie. Więc ja już będę kierował się w kierunku bazy. Pożegnam się z wami po raz drugi, ponieważ tym razem odzyskałem swoje przedmioty. Więc komentatorem tego odcinka, chyba ósmego albo siódmego, nie, siódmego, siódmego na bank, był MaxBialy i do usłyszenia.